Hej, z tej strony wolfix, a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować mój nowy projekt Wolf MMA Minecraft. Spytacie się mnie, czym różni się takie Wolf MMA od Fame MMA albo Prime MMA albo High League, nie wiem, co teraz się ogląda. Wolf MMA Minecraft będzie się różnić tym, że nadal będą walki, tylko w grze komputerowej, grze Minecraft. Tak, drugą rzeczą, która będzie się wyróżniać z tych wszystkich gal, będzie to, że areny będą robione pod kategorię zawodników. Spytajcie mi się, wolfix, ale o co ci chodzi? Chodzi mi o to, gdy na przykład ja bym walczył, to wiecie, wilk kojarzy się z lasem, czyli połowa areny, na której będą się bić gracze, byłaby na przykład lasem, bo jest moja tematyka, czyli las. Mam nadzieję, że zrozumieliście, a teraz chcę wam zaprezentować Main Event Wolf MMA Minecraft, gdzie będzie się bić Zeiru. Ma on 16 lat, Minecrafta gra od 6 lat i posiada swój własny serwer Ender SMP. Jego przeciwnikiem jest trochę starszy gracz, ponieważ jest to Youfire 1, który ma 20 lat, gra w Minecrafta od 11 lat. Tak samo jak swój przeciwnik ma własny serwer Fire City. Oczywiście polecam wejść na ich kanały, które będą w opisie. Resztę walk dostaniecie za niedługo. A teraz sprawdźmy minusy i plusy naszych przeciwników. Zero plus młoda krew, minus brak mikrofonu. A Youfire plus dłuższy staż w Minecrafcie, minus dłuższy staż w Minecrafcie. Dobrze, a teraz tak mniej żartobliwie, po prostu zapraszam was na Wolf MMA, które odbędzie się w wakacje.